nauka beatbox kropka p l. Siemasz, jestem Tiktak, witaj na nauka beatbox kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy trochę o oddychaniu, które jest bardzo ważnym aspektem beatboxu. Dodatkowo poznasz trochę ćwiczeń na rozgrzewkę mięśni twarzy. Na początek weź głęboki wdech przez nos. Potem zrób pauzę, trzymając powietrze w płucach i natleniając je poprawnie. A później zrób długi wydech przez usta. Możesz dodatkowo głośno westchnąć podczas oddechu. To bardzo relaksuje. Pamiętaj o proporcjach jeden jeden dwa. Jeśli Twój wdech trwa powiedzmy pięć sekund, to pauza potrwa również pięć sekund i Twój wydech potrwa dziesięć sekund. Ten typ oddechu używany jest również w jodze, w medytacji, w sztukach walki i w wielu innych dziedzinach niezwiązanych zupełnie z beatboxem, ale jest używany dlatego, że jest skuteczny. W ten sposób możesz również elegancko zrelaksować się przed koncertem. Wdech, pauza, wydech, kiedy uchodzi z Ciebie całe napięcie. O tak. Upewnij się, że oddychasz przeponowo. W tym celu połóż luźno rękę na przeciwległym barku i weź głęboki wdech. Jeśli Twój łokieć unosi się, tak jak mój w tej chwili, znaczy to, że oddychasz piersiowo. Jeśli zaś łokieć pozostaje nieruchomy, a unosi się tylko Twój brzuch, oznacza to, że wziąłeś właśnie oddech przeponowy, czyli brzuszny. Kolejnym rozgrzewkowym ćwiczeniem jest wydech na kilka pulsów. Weź głęboki wdech przeponowy, połóż ręce na swoich bokach i za każdym razem, kiedy spinasz lekko mięśnie brzucha, wyrzucaj z siebie mocno powietrze. Aż do samego końca. Ćwiczenie powtórz oczywiście kilka razy. Później w ten sam sposób możesz wyrzucać na przykład hi-haty. Jest to bardzo przydatne, kiedy musisz wydać z siebie bardzo głośny dźwięk i bardzo donośny. Na koniec kilka przydatnych ćwiczeń z rozgrzewki twarzy. Najpierw czubkiem języka przy zamkniętych ustach policz wszystkie zęby. Najpierw górna szczęka, później dolna.
Oczywiście ćwiczenie powtórz kilka razy. Później możesz napinać policzki i kompresować w nich jak najwięcej powietrza. Również ćwiczenie powtórz kilka razy. Kolejnym takim ćwiczeniem jest parskanie ustami. Bierzesz pełen wdech i przy zamkniętych ustach wypuszczasz luźno z siebie powietrze. Parskasz w ten sposób jak koń. Natomiast kiedy lekko zaciśniesz usta, możesz um, udawać wypuszczanie salonowego bąka. Jest to bardzo cichy i podejrzany dźwięk. Warto ćwiczyć na przemian parskanie konia i wypuszczanie salonowego bąka, a także przejścia między nimi. W ten sposób doskonale ćwiczysz napięcie ust i uczysz się je stopniować, co bardzo przydaje Ci się w tworzeniu basów wargowych, stopy, bardzo basowych dźwięków beatboxowych. Każde ćwiczenie oczywiście powtórz kilka razy, tak aby poczuć, że Twoje mięśnie zapracowały. Wielkie dzięki za uwagę, polecam się i do zobaczenia w najbliższym odcinku nauka beatbox kropka p l.